Ostatni rok, jak i kilka miesięcy były kluczowe w moim życiu. Odkryłem czynności, w których naprawdę się spełniam, odkryłem swoje talenty, mocne strony i ogólnie ulepszyłem się jako człowiek, pod względem fizycznym, jak i psychicznym. Zacząłem czytać książki, otworzyłem się na ludzi, dzięki czemu ulepszyłem swoje dotychczasowe relacje, jak i poznałem wiele nowych osób. Trenowałem na siłowni, dzięki czemu stale przybliżam się swojego wymarzonego wyglądu. Rozwijałem swój biznes, poprawiłem swój styl oraz założyłem kanał na YouTubie, który już w miarę dobrze prosperuje oraz który daje mi niesamowitą satysfakcję. Ja nazywam się Kamil i na chwilę, gdy to nagrywam, równo osiem dni temu skończyłem osiemnaście lat. I w tym filmie chciałbym przedstawić Ci trzy rady, które wypracowałem przez ostatni rok swojego życia. Pierwszą lekcją, którą uświadomiłem sobie przez ten ostatni czas, jest to, żeby zawsze wybierać siebie. Zawsze gdy stoisz przed jakimś wyborem, to zadawaj sobie pytanie, co długoterminowo będzie najlepsze dla mnie, co będzie zgodne z moją naturą i co będzie zgodne z moimi wartościami i z moimi, z moimi przekonaniami. Na przykład jeśli masz wybór przeczytania dwóch książek. Dwóch książek. Obie są dobre. Jedna to jest lektura szkolna, a druga to jest jakaś rozwojowa książka, która cię naprawdę fascynuje i interesuje. I teraz jeśli wybierzesz przeczytanie lektury, to dostaniesz oczywiście aprobatę u nauczyciela, zdasz dobrze sprawdzian, ale będzie ona w czytaniu dla ciebie nudna i w sumie i tak o niej zapomnisz po zdaniu tego sprawdzianu. Albo możesz wybrać tą książkę, która jest dla ciebie rozwojowa, która faktycznie cię interesuje i dzięki której zdobędziesz wiedzę, która przyda ci się na całe życie. I właśnie, i w tej sytuacji możesz albo wybrać innych i to, co jest ogólnie dobrze postrzegane, i możesz wybrać tego nauczyciela i tą szkołę, albo możesz wybrać samego siebie i ulepszenie siebie właśnie psychicznie przez zdobycie wartościowej wiedzy. Ja osobiście zawsze wybieram tą drugą opcję, przeczytanie tej książki, która mnie interesuje, która da mi wartościową wiedzę. A więc zawsze wybieraj to, co jest dla ciebie dobre, to, co ty chcesz sam robić. Nie przejmuj się opinią innych. Naprawdę, nie możesz patrzeć na innych. Jak jesteś młody, to musisz się sam rozwijać. Sam. Naprawdę na swojej drodze dostaniesz bardzo dużo niezrozumienia. Ja od swoich własnych rodziców dosta- doświadczyłem to niezrozumienie. Mówili mi, nie idź na tą siłownię, bo się przeciążysz i nic z tego nie będzie. Odpuść sobie ten trening, bo już byłeś kilka razy w tym tygodniu. No już teraz tak nie jest, bo rozumieją, że ja uwielbiam tam chodzić, ale jakiś czas temu tak było jeszcze. Ale ja zawsze wybierałem siebie, zawsze wybierałem to, co jest dla mnie dobre, to, co jest dla mnie najlepsze, to, co ja sam chciałem robić. I szedłem na ten trening. I właśnie nie patrzyłem na te sugestie innych, bo naprawdę jeśli w czymś się ulepszasz i robisz to już na dobrym poziomie, od innych osób doświadczysz to, ten brak zrozumienia. Doświadczysz to, że oni mogą dawać ci takie rady, które mogą cię odsuwać od tej drogi, odsuwać cię od tego celu.
Ale właśnie nie przejmuj się ich opiniami i rób swoje. Zawsze wybieraj to, co jest zgodne z samym tobą. I to jest właśnie ta pierwsza lekcja ode mnie. Na samym YouTubie dostaję oczywiście dużo aprobaty, naprawdę dużo, że robię dobrą robotę, ale też dostaję te złe komentarze. Oczywiście jest ich mniej, ale jednak występują. I to jest nieuniknione w internecie. Ale zamiast się tym przejmować, tylko patrzę na to, jaki progres już na tym YouTubie zaliczyłem i to, co jest właśnie najlepsze dla mnie, czyli nagrywanie dalej, trenowanie dalej, czytanie dla mnie najlepszych książek. A więc zapamiętaj tą pierwszą lekcję. Zawsze wybieraj siebie, nie przejmuj się opiniami innych i licz przede wszystkim na samego siebie. Nie polegaj na innych ludziach, tylko szczęście w życiu i to spełnienie czerp od Boga i od samego siebie przez swoje codzienne działania. Tą drugą radę chcę Ci przedstawić na podstawie jednego z moich ulubionych cytatów. I brzmi on następująco. O wiele lepszy jest ból porażki niż ból żałowania, że czegoś się nie zrobiło. I opowiem Ci do tego pewną historię z mojego życia. W styczniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku byłem z klasą równoległą na wycieczce szkolnej. I to były takie moje początki rozwoju osobistego. Wtedy zacząłem się tym interesować. Właśnie to było świeżo po tym, jak zacząłem chodzić na siłownię i zacząłem oglądać te wszystkie filmiki o dziewczynach, o dyscyplinie, o, o motywacji, o tych wszystkich podstawowych, samorozwojowych rzeczach. I na początku tej wycieczki oczywiście stwierdziłem, że dobra, wykorzystam tę okazję i zagadam do jakichś fajnych dziewczyn z tej drugiej klasy. No i mijają te pierwsze chwile i mówię sobie tak, dobra, przy najbliższej kolejnej okazji zagadam i o czymś tam porozmawiam. No i przychodzi ta okazja. Kurde, nie idę. Mówię sobie to samo, że przy najbliższej kolejnej okazji zagadam do tych jakichś koleżanek. Nawet już nie pamiętam, o które to chodziło. I przychodzą te kolejne, kolejne okazje. Mija dzień za dniem i ani razu nie podszedłem. Naprawdę. Przez całe, <laughs> przez całe pięć dni wycieczki nie podszedłem, tam gadałem z jakimiś dziewczynami, ale nie podszedłem do tych, do których chciałem od początku wycieczki. I gdy już wróciłem do domu, to tak sobie pomyślałem, ja pierdzielę, co ja kurna zrobiłem, nie? Co ja zrobiłem? Dlaczego ja nie wykorzystałem tych wszystkich okazji, które, wy-, które dostawałem? I naprawdę czułem taki wstyd do samego siebie. Najwie-, i naj-, ja czułem największą... W, te, w tamtej chwili czułem największy wstyd do samego siebie i największą żałość przez całe swoje życie, naprawdę. Nigdy wie, nigdy później czegoś takiego nie miałem, ponieważ nauczyłem się tego, co ci zaraz powiem. I po tej sytuacji wypracowałem sobie taki mindset, że nie można się zastanawiać, ponieważ przed tymi wszystkimi okazjami ja się zawsze zastanawiałem, miałem te blokujące myśli w głowie, na co one sobie o mnie pomyślą, przecież jesteśmy w towarzystwie, co koledzy o mnie powiedzą, że ja nagle ich opuszczam. I właśnie miałem te wszystkie blokujące myśli. I od tamtej chwili, gdy chciałem cokolwiek zrobić, nieważne czy to rozmawiać z dziewczynami, czy czy później założyć tego YouTube'a, czy cokolwiek, naprawdę, nieważne co, to nigdy się nie zastanawiałem przed podjęciem tego działania. To ta sytuacja, ta bolesna sytuacja nauczyła mnie właśnie tego, że nie można się zastanawiać przed niczym, ponieważ te myśli, ten sam mózg, ten sam mózg, który niby ma nam pomagać, tak naprawdę nas blokuje. A więc zapamiętaj to sobie, że o wiele lepszy jest ból porażki niż ból żałowania, że czegoś się nie zrobiło, oraz nie zastanawiaj się przed podjęciem jakiegokolwiek działania. Naprawdę, te, ten cytat i ta rada wpłynęły tak na moje życie, że teraz, gdy chcę zrobić cokolwiek, nagrać jakiś konkretny odcinek, to go po prostu nagrywam. Dosłownie ten pomysł na ten film wymyśliłem właśnie świeżo po ukończeniu osiemnastu lat, no i teraz go nagrywam. Nie zastanawiam się nad tym, jak on wyjdzie, czy to jest jakiś super temat, czy on zdobędzie tysiące wyświetleń, czy to jest jakiś temat na topie, tylko po prostu siadam i to nagrywam, robię swoje, bo się nie zastanawiam. Po prostu działam, bo działanie jest najważniejsze. Spoko, może czasami ci nie wyjść, właśnie odczujesz ten ból porażki. Może ci czasami nie wyjść, dostaniesz, odrzuci cię dziewczyna, dostaniesz małe wyświetlenia na YouTubie, będziesz miał gorszy trening, ale zawsze ta sytuacja coś ci da, zawsze przybliży cię do tego większego celu. Dlatego najważniejsze jest, jest działanie, ponieważ jeśli zostaniesz w swojej głowie z tymi swoimi myślami, to nic się nie zmieni w prawdziwym życiu. Zmieni się tylko wtedy, gdy ty podejmiesz działanie, gdy zaczniesz tą konkretną czynność robić. Dlatego pamiętaj o tym. Jeszcze raz to powtórzę, żebyś dobrze to zapamiętał. O wiele lepszy jest ból porażki niż ból żałowania, że czegoś się nie zrobiło, i nigdy się nie zastanawiaj. I trzecią lekcję również rozpoczniemy sobie od jednego z moich ulubionych cytatów. Czyli celuj w księżyc, bo nawet jeśli chybisz, wylądujesz wśród gwiazd. I polega on na tym, żeby nie nakładać sobie takich powierzchownych celów. Oczywiście one są ważne, ponieważ te mniejsze cele później przybliżają nas do tych większych. Ale nie nadawaj sobie takich małych celów, że na przykład jeszcze ten miesiąc temu miałem cel, żeby zdobyć dwieście subskrypcji. Oczywiście udało mi się to zrobić, ponieważ teraz już mam ponad dwieście pięćdziesiąt. Ale dobra, osiągnąłem ten cel i nie zatrzymałem się, ponieważ tym moim celem księżycowym, że tak powiem, jest zdobycie tysiąca subskrypcji. Ja się nie zatrzymałem na tych dwustu, tylko to był ten mniejszy cel, który ma mnie przybliżyć właśnie do tego tysiąca. I gdy wyznaczasz sobie te mniejsze cele, to nie ograniczaj się, nie, nie zatrzymuj się w tej połowie drogi, na przykład tej atmosferze, tylko wyleć w ten kosmos, pokonaj swoje ograniczenia i osiągnij swój pełny potencjał. Właśnie wyląduj na czubku tego pięknego, świecącego księżyca. Inny przykład. Ja miałem w ferie cel, żeby po mojej masie wycisnąć osiemdziesiąt pięć kilo.
Na vlogu możecie zobaczyć, że mi się to udało. Ja się nie zatrzymuję na tym, tylko stale chcę ulepszać swoją sylwetkę. I teraz się docinam właśnie na wiosnę i później na lato. I dzięki temu stale ulepszam tą swoją sylwetkę i maksymalizuję swoje efekty. Na kwiecień mam cel przeczytania dwóch książek. I nawet jeśli z jakichś losowych powodów nie uda mi się tego zrobić i przeczytam jedną książkę, to nadal będę bliżej, wyląduję wśród tych gwiazd, bo zdobędę taką wartościową wiedzę, która przyda mi się do życia codziennego, jak i później na całą moją przyszłość, na całe moje, na, na całą resztę mojego życia. Dlatego pamiętaj, żeby marzyć wysoko, żeby marzyć wysoko, a najlepiej to osiągnąć wysokie cele. Poko- wykorzystać w pełni ten swój potencjał i nie ograniczać się, bo naprawdę nie zdajesz sobie sprawy z tego, jak, jaki ogromny potencjał w tobie drzemie. Je, że jeśli przez określoną ilość czasu, ciężkiej pracy, ja, jak dużo możesz osiągnąć. Właśnie mierz wysoko, zawsze mierz wysoko i się nie ograniczaj. To jest naprawdę piękny cytat, że właśnie nawet jeśli z jakichś losowych powodów ci się nie uda, to nadal bardzo dużo osiągniesz. Nawet jeśli w ferie nie udałoby mi się wycisnąć osiemdziesięciu pięciu kilo, to nadal byłbym o tyle silniejszy niż te parę miesięcy wcześniej, że dosłownie, nie wiem, z dwa tygodnie dodatkowej pracy i już by mi się ten cel udało osiągnąć. Mimo że chwilowo byłem, byłbym wśród gwiazd, to i tak wylądowałbym w końcu na tym księżycu. I zawsze pamiętaj, żeby ustawiać sobie te piękne, duże cele i nie ograniczać się, ponieważ najgorsze, co może się stać, to i tak się ulepszysz. Nawet jeśli ci się nie uda osiągnąć tego wielkiego celu, to i tak będziesz o wiele lepszym człowiekiem. I właśnie te trzy lekcje naprawdę oddziałują na mnie do teraz. Codziennie wykorzystuję tą wiedzę, którą sam wypracowałem. Akurat tych rzeczy właśnie nie słyszałem na YouTubie, nie słyszałem od innych osób, tylko sam przez cały swój rozwój osobisty, przez te ostatnie miesiące i ostatni rok samemu wypracowałem. I właśnie chciałem się podzielić z wami tą wartościową wiedzą ode mnie, ode mnie samego, od serca. A więc podsumowując, zawsze wybieraj siebie i nie przejmuj się opiniami innych. Zapamiętaj cytat. O wiele lepszy jest ból porażki niż ból żałowania, że czegoś się nie zrobiło, oraz nigdy nie zastanawiaj się przed podjęciem jakiegoś działania. Oraz na koniec, celuj w księżyc, bo nawet jeśli chybisz, wylądujesz wśród gwiazd. Spraw, aby każdy twój dzień się liczył, bądź o ten jeden procent lepszy każdego dnia i stale stawaj się najlepszą wersją samego siebie. Razem po sukces, widzimy się w kolejnych filmach. I yo!